Cześć, witamy Was na stoisku Wienerberger. Jest tutaj ze mną Dominik. Cześć Dominiku. Co dzisiaj pokazujecie na targach Roof Expo?
Cześć Maćku. E, chcieliśmy przekazać, e, pokazać nasz nowy system Leadax Roov. Jest to system do dachów płaskich. E, jest to membrana dachowa, płaska, e, biała. E, pokażemy sposób e, klejenia tej membrany. Mamy już wstępnie przymocowane mechanicznie za pomocą łączników mechanicznych taśmę zbrojącą. Do tego będziemy kleić, pokażemy sposób klejenia samej membrany. Co ciekawe, membrana jest zrobiona przede wszystkim z recyklingu. To jest bardzo istotny element. Jest to jedyny taki produkt na rynku. Dodatkowo jakby elementem takim dosyć ciekawym jest to, że kleimy to za pomocą czystego alkoholu.
To jest czysty alkohol, tak?
Czysty alkohol. <laughs> Jedynie barwiony, jedynie barwiony.
Nie.
<laughs> Można, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś nie wierzy, można sprawdzić jak najbardziej.
Daj. O.
Do, do kamery.
<laughs> Jest moc, jest moc.
<laughs>
I co, to tak po prostu się klei alkoholem?
Jest moc. Tak, zresztą zaraz zobaczycie, ja sobie troszeczkę doleję, bo tutaj szybko niestety paruje, albo ktoś podpija w międzyczasie.
Mhm. Może to drugie, bo bardzo jest możliwe.
<laughs> Słuchajcie, e, za pomocą specjalnej szpachełki, oczywiście może to być też i wałek z rolką tak naprawdę. Tutaj to narzędzie, e, jedyne to, że nam troszeczkę ułatwia pracę, szczególnie przy wyższych e, temperaturach. Czyli nanosimy płynnie alkohol w zasadzie na obie powierzchnie, to jest dosyć istotne, zarówno na jedną, jak i na drugą.
Mhm. A, czyli nanosisz na jedną i na drugą powierzchnię, tak jak jest to w membranach, no wszystkich innych pokryć, nie oszukujmy się, czy to E P D M-y, czy te w systemie pełnego klejenia zawsze z dwóch stron nanosimy klej.
Tak, tak jest. Natomiast musimy pamiętać, że tutaj to nie jest do końca klej. Tutaj zachodzi nam reakcja chemiczna, czyli tak naprawdę powierzchnia jakby połączenia dwóch elementów jest dużo głębsza i dużej, większej.
Mhm.
Czekajcie, ja sobie wezmę. Oczywiście nadmiar kleju jest.
Tutaj widzę, macie fajne, fajne ściereczki do wycierania.
Tak, to jest, to jest element, jeżeli gdzieś nie po, po miejsce, gdzie byśmy nie chcieli, dostanie się jeden klej albo właśnie alkohol się rozleje. W bardzo łatwy sposób za pomocą takiej ścierki możemy tutaj usunąć i te prace są bardzo czyste.
Mhm.
Kolejnym elementem, który robimy, <clears throat> to dociskamy najpierw ręcznie, rozprostowując to na zewnątrz od środka, delikatnie przesuwamy w celu lepszego połączenia.
Mhm.
Super. Wał, wałek jest używany, czy?
Tak jest. Jak najbardziej. Element narożny dostosowujemy oraz następnie dociskamy za pomocą wałka, czyli bardzo proste narzędzia, które są nam potrzebne, żeby wykonać praktycznie cały dach. Pracujemy od środka, prowadząc wałek od strony wewnętrznej do zewnątrz, ewentualnie wyciskając nadmiar materiału
Albo powietrza, które zostało.
albo powietrza, które zostało. I pracujemy oczywiście w dwóch kierunkach, czyli wzdłuż spoiny i w poprzek.
Okej, to może ja jeszcze tak zadam pytanie.
Tak.
Jeżeli chodzi o klejenie, jeszcze byś powiedział, czyli to jest y, reakcja chemiczna, tak?
Tak, to jest reakcja chemiczna, która jest, zachodzi pomiędzy alkoholem a, po, a poprzez, z membraną razem, która jest zrobiona z P V B, czyli poliwinylobutyralu.
Okej, okej. Tutaj są jakieś taśmy w ogóle do połączenia, czy tylko i wyłącznie klejenie następuje alkoholem?
E, Jeżeli chodzi o samą spoinę, którą teraz wykonaliśmy, jak najbardziej klejenie albo łączenie, bardziej bym to nazwał, albo niektórzy mówią o tym, że jest to spawanie chemiczne, zachodzi pod wpływem alkoholu. To jest tylko i wyłącznie membrana, tylko i alkohol.
Super. W jakich temperaturach można to stosować? Bo wiadomo, że teraz mamy bardziej taki okres zimowy. Czy to można kłaść w zimę?
No temperatury, które my zalecamy, to jest powyżej dziesięciu stopni Celsjusza tak naprawdę, jeżeli chodzi o układanie tego materiału. Oczywiście układanie w niższych temperaturach jest możliwe, natomiast no, jest bardziej skomplikowane. Ze względu na to, że ten materiał niestety przy niższych temperaturach powoduje to, że jest, staje się bardziej sztywny i przez to tak naprawdę układanie jest trochę bardziej uciążliwe, ale tak jak wspomniałem, nie jest na pewno niemożliwe.
Twardszy.
Czyli niższe temperatury możemy to wykonać, ale tak naprawdę musimy się liczyć z tym, że pracochłonność tego czynności będzie, będzie większa.
Okej.
Natomiast przy wyższych temperaturach, takich około piętnastu do dwudziestu stopniach, materiał jest naprawdę materiałem rewelacyjnym. Układa się bezproblemowo, jest bardzo łatwy ułożenia, proste narzędzia, jakie są nam potrzebne. Także te temperatury odpowiednie spowodują to, że te prace są i przyspieszą, i są dużo łatwiejsze.
Super. To grubość tej membrany yy, jaka jest?
To jest półtora milimetra. Półtora milimetra.
Półtora milimetra, czyli już taka grubsza.
Taka jest ta grubość. Tak jest. Ona jest grubsza, jak najbardziej jest to, w zasadzie jest jeden produkt, który jest do wszystkich rodzajów dachów, który musimy wydać. Te półtora milimetra zapewnia nam to, że możemy wykonać za pomocą tej membrany zarówno dachy zielone, zarówno dachy niebieskie, dachy rekreacyjne, jak i dachy solarne tak naprawdę.
Ja jeszcze się dopytam, bo tutaj wspomniałeś bardzo ważną kwestię, że ten alkohol jest barwiony na niebiesko. Bo tutaj, yy, Michał, jakbyś mógł pokazać, że tu jest też wysmarowany i ten alkohol to jakby, znaczy ten klej, ten, no przepraszam, alkohol, bo to nie jest klej, e, jest widoczny.
<laughs> Bioband, bioband.
Czy to zostaje, bo wiadomo, że możemy czasami wylecieć, czy to zostaje, czy to jakoś zniknie?
To jak najbardziej. To tak naprawdę to barwienie, my dodatkowo barwimy ten alkohol po to, żeby, żeby mieć kontrolę tego, w jaki sposób wykonaliśmy spoinę, czy ona została prawidłowo wykonana. Natomiast pod wpływem promieniowania U V To staje się niewidoczne, czyli generalnie ten kolor niebieski staje się kolorem bezbarwnym i jak najbardziej cała powierzchnia dachu jest biała.
Okej, no to to jest bardzo ważna kwestia, bo, bo tutaj już miałem e, myśli takie, że wiadomo, czasami ktoś może coś sypnąć, da daleko posmarować i będzie po prostu brzydkie, widoczne łączenie.
Jeżeli jest to, jeżeli jest to za duży nadmiar, ja pokażę zresztą i niestety może się to zdarzać, bo tak naprawdę my tu pracujemy nad małą powierzchnią, natomiast przy większej powierzchni nie, będzie, nie będziemy się starać i tak naprawdę może nam gdzieś tak, tak naprawdę ten alkohol, więc mamy po to właśnie te ściereczki, że w bardzo szybkim ruchu wycieramy to i mamy w zasadzie e, praktycznie zdane.
Na dachu są też inne warunki.
To, co zostało, na pewno nam to bardzo szybko zniknie. Więc tak naprawdę po to również są te ściereczki, które mamy też w trakcie wykonywania tych prac.
Okej. Okay. Super, wiesz co, czyli mamy tą omówioną. Ten produkt jest w ogóle dostępny na polskim rynku, czy on do...
E, to, tak naprawdę to jest nasza taka trochę przedpremiera, dlatego że my startujemy z tym produktem od marca, czyli generalnie na, na wiosnę będzie dostępny w ciągłej sprzedaży. Natomiast w tej chwili szkolimy się, opowiadamy o tym produkcie, e, szkolimy dekarzy, e, wykonujemy próbne dachy, ale na wiosnę startujemy już pełną parą, już będzie dostępny, jeżeli chodzi o Polskę, ten produkt również u nas.
Super, tak jeżeli by to wypośrodkować w granicach cenowo, to pomiędzy jakimi produktami byś to klasyfikował?
Znaczy, jeżeli chodzi o cenowo, no tutaj trudno porównywać ze względu na różną technologię, różne zastosowanie i to jest zupełnie inny produkt, ale jeżeli chodzi o poziom cenowy, ja bym to tak kształtował na poziomie mniej więcej T P O. Do, do, do tego produktu bym się najbardziej porównywał.
Aha, czyli membran T P O. Okej, super. Czyli to jest w cudzysłowie e, troszeczkę tańszy produkt niż takie, takie mocno, tak jak ja e, robię na tych membranach E P D M, czyli to jest to jakby dużo, dużo niżej, e, jeżeli chodzi o cenę, czyli bardziej dostępny.
Tak. Myślę, myślę, że jest bardziej atrakcyjny cenowo, jak najbardziej.
Tak, to jest dobre słowo, atrakcyjny cenowo.
<laughs>
E, super. E, dobrze, może wiesz co, tutaj nie będziemy się na tym skupiać dużo, może powiedz, co tam dalej robicie. Widzę, że to jest fajna makieta kosza. E...
Miękki kosz jak najbardziej z naszej dachówki karpiówki. Tutaj mamy specjalistę z wieloletnim doświadczeniem, który wykonuje prace właśnie związane z układaniem karpiówki w miękkim koszu.
Mhm.
Ja myślę, że w ogóle powinienem przekazać przede wszystkim głos Jerzemu, dlatego że tutaj on jest specjalistą i jak najbardziej myślę, będzie chciał poopowiadać na temat tych, tych produktów.
Jerzy, poopowiadasz nam troszeczkę na temat kosza? Okej, Leadaxa mamy załatwionego, Dominik tutaj jeszcze na pewno troszeczkę nam o tym powie, ale jest z nami Jerzy i tutaj widzę miękki kosz. Może Jerzy wytłumaczysz, co tutaj działasz?
No witam wszystkich. Tak, dobrze zauważyłeś, miękki kosz z dachówki karpiówki, bo tylko ta dachówka pozwoli nam zrobić miękki kosz. Kosz, który przede wszystkim nie wprowadza obcego materiału na dach. Po lewej stronie mam karpiówkę, po prawej stronie mam karpiówkę i cały kosz wyłożony karpiówką.
Nie ma żadnej blachy, nie ma żadnych noków, nic.
Nie ma, nie ma. Czyli trwałość połaci jest taka sama jak trwałość kosza, z czym są zawsze problemy na dachu. Wczoraj układałem kosz na łusce.
Mhm.
Najprostszy kosz, kosz, który zawsze pokazujemy na szkoleniach po to, żeby chwycić ten po prostu taki smykałkę do kosza. Natomiast dzisiaj tutaj na prośbę kolegów z P S D pokusiłem się o kosz trudniejszy. Kosz koronka.
Widzę właśnie, że jest koronka, prawda?
Tak, dokładnie, koronka.
E, Kosz, który w efekcie później daje taką choinkę fajną, stąd też nawiązanie do Bożego Narodzenia, który niedługo się zbliża, ale to pomalutku. Yy, tak jak powiedziałem, koronka jest tym trudniejszym koszem z tego powodu, że mamy na jednej łacie, no ci, którzy są wykonawcami, dekarzami wiedzą, na jednej łacie dwa rzędy dachówki, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli żeby uszczelnić kosz, musimy wprowadzić dwa rzędy uszczelniające pomiędzy te dwa rzędy na jednym, na jednej łacie.
Mhm.
Dlatego kosz jest bardzo rozbudowany. Układając najmniejszej szerokości kosz dwóch dachówek, muszę zacząć go układać od pięciu. pięć, cztery, trzy, dwa. I te to jest najwęższy na karp-, na karpiówce, jeżeli chodzi o koronkę, bo dwie dachówki tworzą nam szerokość kosza.
Czyli to jest najwęższy kosz, jaki...
One będą cały czas wyznaczały nam szerokość od dołu do góry.
Mhm.
Natomiast mówię, po to, żeby były przekrycia między dwójką musi być trzy, między trzema musi być cztery, między czteroma musi mieć pięć. Dodatkowo dochodzą nam dachówki jeszcze klinowe, to jest taka ciekawostka, rzadko spotykane.
Mhm.
Dachówki, które mają już ściętą grubość, z pełnej grubości.
Mhm. Nie trzeba szlifować.
Dokładnie tak, nie trzeba szlifować, a układając ją pod pokrycie, tak jak tutaj, widać zjeżdżanie tej dachówki prawie do zera. No niestety, nie da się niżej zjechać, bo ceramika też ma swoje ograniczenia.
Tak.
Po to, żeby nam nie odpychało, bo jakbym tu wsadził normalną grubość, poszłoby do góry i byłby problem na dach.
Rozumiem. No dobra, to wiesz co, to może pokażesz nam... E...
No akurat złapałeś mnie w momencie, kiedy będę łączył rząd kosza z połacią. Tu już sobie połączyłem zwykłą dachówką, bezklinowej, natomiast będę to robił z tej strony też, tak? Do tego też użyję jeszcze takiego fajnego urządzenia, które się nazywa bibermax.
Okej. Bibermax, tak.
Pokażę, na czym polega. Bardzo prosto. Wymierzyłem sobie dachówkę na dachu. Lekko dociskam, żeby mi nie spadła na dachu, bo przecież robię na wysokościach. Wyobraźmy sobie, że jest wysokość. Przejeżdżam ostrzem, tak jak tradycyjna maszynka do płytek i pewnym ruchem łamię dachówkę, tak? I mam dachówkę obciętą. Ja jestem czysty, wy jesteście czyści, bez prądu, bez brudu, kurzu.
Tak.
I ta normalna dachówka trafia w miejsce połączenia kosza i ona mi łączy pierwszy rząd z koszem.
Mhm.
Teraz będę musiał połączyć drugi rząd połaci i kosza z tym, żeby zamknąć całość. I na tej samej zasadzie będzie to robione.
Okej. I cały czas jest układany. Super.
Koszy mamy mnóstwo, a najprostszym koszem, który będę układał dzisiaj pod koniec spotkania, jeżeli będziecie mieli jeszcze chęć podejść, zapraszam. Kosz na tak zwanych nokach, czyli kosz, którym mam ciętą dachówkę na styk Każda dachówka ma możliwość przykręcenia i tylko jest niestety schowana blacha, która zabezpiecza mi szczelność kosza.
Mhm. Ale jest niewidoczna, bo jest
Niewidoczna dla oka, a to jest kosz najszczelniejszy.
super. Dzięki wielkie.
Nie ma za co.
Super, naprawdę.
Zapraszam do nauki wszystkich, także
Myślę, że jeszcze troszeczkę później przyjdziemy, jak już będziesz miał tą choineczkę, żeby pokazać, jak to mega fajnie wygląda na połaci już całego, całego kosza.
zapraszam. Dokładnie tak. Zapraszam.
Super, dzięki wielkie.
Dzięki.
Jeżeli podobał się film, zachęcam Was do subskrybowania, do dodawania lajków w górę i to tyle, jeżeli chodzi o firmę Wienerberger. Cześć!